Z marzeniami o zwycięstwie na pewno nie pożegna się Martyna.
Możesz teraz zjeść.
Ania, Sandra. Gra kończy się dla jednej z was. Dla ciebie, Aniu. Aniu, przed tobą ostatnia minuta w domu Wielkiego Brata.
Dobra, księżniczka.
Daj mi koronę.
To jest nasza księżniczka.
Tak.
Także widzimy się za dwa tygodnie. Dawaj, Kamil.
Zostawiam, zostawiam wam testament.
Załóż kurtkę. Przepraszam.
Kamil, kareta walizkę daj mi.
Testament. Testament daj tutaj.
Testament, tak. Poproszę mnie zanieść. Tak.
O!
Ania, która jest twoja?
A kurtka?
Środek.
Kurteczkę zakładasz?
Tak, tak, tak.
To jest twoja?
Tak. O Jezu, Kamil, a plecy twoje są okej, tak?
Dobrze. W porządku.
Ania, kocham cię naprawdę.
Ja was wszystkich kocham.
Do drzwi cię zanoszę.
Cieszę się, że odchodzimy.
Ale...
Ja bardzo się cieszę, że odchodzę w świetnej atmosferze. Bardzo mi się to podoba. Ja nie będę...
Pomachaj wszystkim, pomachaj wszystkim. Nie, do drzwi.
Ja nie chcę się całować.
Nie, nie, nie.
Daj kurtkę.
Zobaczymy się niedługo.
Aniu, weź kurtkę.
Dobra, ale chyba nie chcę jej, wiesz?
Idziemy.
Dobra, to weźmiemy ją ten. Do...
Dobra.
Martyna, chodź z tym.
No i tak musiałam odejść. Wspaniale, żeby jeszcze was troszeczkę pooglądać na zewnątrz.
Kto otwiera drzwi?
No.
Dobra, daj, ja otworzę.
Chyba, nie?
Otwórz.
Czekaj, czekaj.
Otwórz drzwi.
Ja już wstawałam.
Kamil, Bartek, Martyna, wracajcie.
Dzień dobry, cześć,
Nasza księżniczka! A to, ej, walizka!
A walizka moja!
witamy! Walizka, walizka, walizka! Cześć papa, hej, dzień dobry! Nie widzieli się przez trzy miesiące. Ania i Piotr.
Gdzie?
Dobry wieczór, cześć!
Dobry wieczór.
Mua, wspaniale cię widzieć na żywo. Biorę walizkę, korona wraca na głowę.
Dzięki. A jak? A jak?
A jak?
Muszę odpowiadać, tak?
Oczywiście. Opowiadaj, co czujesz po tej decyzji?
Że, że tutaj przyszłam w ogóle, że zdecydowałam się przyjść. Bardzo się cieszę i polecam każdemu doświadczyć e, podobne przeżycie. To jest tylko dla odważnych, do odważnych świat należy. Mega wielu rzeczy się nauczyłam, mega wiele rzeczy nowych doświadczyłam, dlatego no gdybym miała możliwość, to jeszcze raz zdecydowałabym tak samo.
Już teraz odsyłam cię prosto do Gabi. Wielka piątka.
Dziękuję.
Cześć papa, hej!